Ostrów Tumski to miejsce, w którym rozpoczęła się historia Poznania. Jest możliwe, że to właśnie tu miało miejsce chrzest pierwszego władcy Polski. Wyspa pełniła funkcję rezydencji oraz była miejscem modlitwy Mieszka I i jego żony Dobrawy. Przez wieki doznawała wielu zniszczeń, lecz do dnia dzisiejszego zachowała swój średniowieczny klimat. Bazylika na wyspie, nazywana Poznańską, jest jednym z najstarszych kościołów w Polsce i miejscem spoczynku pierwszych władców dynastii Piastów. Zachwycające wnętrze kościoła słynie z 12 przepięknych kaplic. Prawdziwą perełką jest złota kaplica położona dokładnie na osi kościoła. Przechodząc przez nowoczesną bramę Poznania, udajemy się do najstarszego w Polsce Poznańskiego Muzeum Archidiecezjalnego. Gromadzi ono wspaniałe dzieła sztuki religijnej i elementy sakralne. Renesans, manieryzm, barok, rokoko, klasycyzm. Wszystkie te style odnaleźć można w tym muzeum. W ekspozycji można zobaczyć zbiory wielu wybitnych artystów malarstwa i rzeźby.
Początki zamku w Kórniku sięgają aż do XIII wieku. Obecny kształt neogotyku angielskiego pałac uzyskał w połowie XIX wieku. Od 1924 roku jest on własnością nie Polski, lecz narodu polskiego. Podarował go nam wnuk Tytusa, Władysław Zamoyski. To on kupił dla nas Morskie Oko i Zakopane. Zamek ma swojego ducha, Białą Damę. Jest nią Teofila z Działyńskich, Szołdrska Potulicka. Zamek słynie ze wspaniałych drewnianych posadzek i mebli z XIX wieku. Słynie też z kolekcji pamiątek historycznych z różnych epok oraz wspaniałych obrazów takich mistrzów jak Bacciarelli czy Rubens. Pałac Raczyńskich w Rogalinie jest jednym z najwybitniejszych przykładów architektury rezydencjalnej w Polsce. Jednocześnie tworzy jeden z najpiękniejszych kompleksów pałacowo-parkowych.
Dookoła pałacu rozciąga się rokokowy ogród. W tym wyjątkowym miejscu znajduje się również zbrojownia, powozownia, przepiękna biblioteka i jedna z najwspanialszych kolekcji współczesnego malarstwa.
Ja myślę, że Myślisz, że kiedyś twój kogut też tak zawisnie tutaj? Że musiałam być kiedyś arystokratką.
Wspaniała kolekcja złożona jest z obrazów francuskich, niemieckich, belgijskich, włoskich. Kilka dzieł pochodzi ze Szwajcarii, Hiszpanii, Norwegii i Holandii. Jednak najbardziej obszerną kolekcję stanowią dzieła artystów polskich. Na szczególną uwagę zasługują płótna Jacka Malczewskiego. Prawdziwą ozdobę w zbiorach stanowi monumentalny obraz Jana Matejki, Dziewica Orleańska. Położona na wzgórzu Lecha katedra to najcenniejszy zabytek Gniezna. W roku 970 Mieszko I wybudował tu pierwszy kościół, gdzie 7 lat później została pochowana jego żona Dąbrówka. W roku 1000 złożono tu ciało świętego Wojciecha. To właśnie tutaj dokonywano koronacji królewskich. Wspaniała gotycka katedra to ważna część historii Polski. Ozdobą świątyni są słynne drzwi gnieźnieńskie, przedstawiające w 18 obrazach sceny z życia świętego Wojciecha. W centrum prezbiterium znajduje się złocista barokowa konfesja świętego Wojciecha. Katedrę otacza 13 przepięknych kaplic. Po zwiedzaniu katedry warto zajrzeć do pobliskiego muzeum, które opowiada o historii Polski od wczesnego średniowiecza po czasy współczesne.
Z Rogalina warto udać się do willi Arkadego Fiedlera, znanego podróżnika i autora wielu książek. Znajduje się w niej urokliwe muzeum gromadzące niesamowite zbiory z całego świata, zebrane przez niego podczas wielu podróży. Obok willi w ogrodzie tolerancji znajdują się wierne kopie pomników dawnych kultur. Posąg z Wyspy Wielkanocnej, kalendarz Azteków, posąg Buddy, indyjski słup totemiczny czy egipska piramida. Wyjątkową atrakcję stanowi wystawa poświęcona Dywizjonowi 303. W 3 dni udało nam się zrobić wycieczkę w czasie, od średniowiecza do współczesności. Po wielu wspaniałych doznaniach dla ducha zatrzymujemy się w starej dworcowej restauracji. Tutaj również czas zatrzymał się w miejscu. We wspaniałym klimacie lat 80. odpoczywamy przed powrotem do domu.